Witam, z tej strony Manaick. Dzisiaj odrobinkę nietypowo. Na moim kanale ostatnio nie pojawiały się żadne filmiki ze względu na chorobę. Pojawiło się trochę Path of Exile, ale to było trochę inny rodzaj e, nagrywania. Postanowiłem, że skoro już wyzdrowiałem, czas to zmienić. Dzisiaj jeszcze vloga nie będzie, ale w miniony weekend udało mi się na dwadzieścia cztery godziny położyć te łapki na becie Simcity, mm, która ma zostać wydana w najbliższym czasie, bodajże w marcu, chyba, jeżeli się nie mylę. Nieważne. Postanowiłem, postanowiłem nagrać jedną rozgrywkę, jedną godzinną rozgrywkę, bo na taki zakres czasowy pozwala beta, że miasto, jedno miasto można było otworzyć właśnie przez maksymalnie godzinę. E, nagrałem to, za chwilę zobaczycie z tego timelapse. Ja natomiast powiem Wam, jeżeli chodzi o moje odczucia z SimCity, znamy się od bardzo, bardzo dawna. Ym, jeszcze, jeszcze od pierwszej części tej gry, w którą się zagrywałem. W zasadzie dzięki mojemu ojcu, bo on mnie do tej gry zachęcił, on też w to się dużo bawił. I s-, przyznam, że te wszystkie zapowiedzi, które dotyczyły Simcity, bardzo mnie interesowały, bardzo ym, pobudzały moje zainteresowanie tą grą. I jak tylko dorwałem możliwość dostania się do tej bety, jak tylko zobaczyłem taką możliwość, od razu się na to rzuciłem. Na szczęście się udało. Z gry jestem bardzo zadowolony, bardzo fajnie mi się grało. Oczywiście tutaj godzina rozgrywka nie pozwala na dłuższą metę zobaczyć, jak ta gra jest rozwiązana. Też istnieje możliwość budowania więcej jak jednego miasta w rejonie. Ja się tym w tej godzinie rozgrywce nie zająłem, bo po prostu bym się nie wyrobił. Chociaż może warto było, może nie. Nieważne, nie zdążyłem, nie zająłem się tym. Gra jest w niektórych elementach bardziej skomplikowana, w innych mam wrażenie trochę mniej, może trochę większy balans, ale to tyle gadania. Jeżeli o mnie chodzi, wiedzcie, że mi się bardzo beta podobała, a teraz już wcześniej tam w tle wam puściłem, jak wygląda to budowanie miasta, także zapraszam do dalszego oglądania.
Jeżeli podobało Wam się to, co właśnie obejrzeliście i nie macie jeszcze dość, na pierwszym monitorze macie poprzedni filmik z tej serii, na drugim monitorze macie filmik z innej serii, która się odbywa na moim kanale. Chcecie być na bieżąco? Subskrypcja i Facebook to są właśnie miejsca, w które macie się udać.